Siema, tu Beznikowy 234. Witam was dzisiaj w screenie Minecrafta. Chciałem was poinformować, że mam Minecraft Snapshot 1.2W08A. W tej wersji dodano lampkę zrobioną z... Czekajcie. Lampkę zrobioną z glowstone'a. To potem wam pokażę. Czekajcie. Piszcie w komentarzach, jeśli źle słychać lub coś. Takie tam. Ja chcę... O, jak tu zapomniałem wam pokazać. Mam farmę grzybków. Yeah. Dobra. Zrobię krótkie cięcie i zobaczę, jak to się nagrywa. Nagrywa się dobrze, więc można dalej grać. No, już mam tu wszystko, skrzynki zrobione i tak. Czekajcie. Dzisiaj idziemy do spawnera zombie. Czy tam czegoś tam, na tam, nie wiem. Dobra, na razie tu wrzucę rzeczy. Dobra, to diamenty może kiedyś będę miał. Trochę kobla na pewno się przyda. Dobra, sobie zapomniałem, zrobiłem przepalarnię. Nie wiem, czy to wam mówiłem. A jak nie, to szkoda, jak nie mówiłem. To już idę do spawnera. Znalazłem go w małym cave'ie. <coughs> Nie pamiętam tylko w jakim, chyba w tym. Nie, to jest ten duży. Ło, creeper, buch. Zrobił boom. Tylko tego nie zauważyłem. To jest ten cave chyba. Super mega. Jakiś tam, nie wiem. Muszę chyba, zaraz zrobię chyba krótkie cięcie i jak znajdę, to... Dobra, jak znajdę ten monster spawner, to po prostu włączę nagrywanie. Cięcia. Dobra, jestem, coś się zwiesiło z Minecraftem i cofnęło mi temy po prostu. Cofnęło mi wszystko. Nie ma już mojej przepalarni, ale spawner jest nadal, to już do niego idę.
Dobra. Zniszczę go i koniec. To jest tylko tak. Dzisiaj to jest taki odcinek na szybko. Tylko spawner i koniec. Tak myślisz, to jest spawner szkieletów. Oj, oj. Nie, zombie to jest. O, już nie będą się respić. Fajnie. Co jest tutaj? Siodło, fajnie. Trochę chlebek. O, potem sobie wezmę moss i cobble. Mówię szczerze, to by było w tym odcinku mniej więcej na tyle. To był odcinek na szybko, więc spoko już jest. To powinno być już koniec. Tylko wsadzę tylko do skrzynek. I tego. Ale ja tu się nie cofnąłem. Fajnie. Dobra, takim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Ojej, ojej, ojej. Dobra, tylko powsadzam wszystko. Dirt. I cobble. Dobra, koniec.